Ale idzie. Elegancko. Chyba do prawej mi ściąga trochę. Powietrza trzeba trochę ustawić. A zaraz w sumie z odcinkiem dla was polecę, bo dawno nie było tej serii z motorami widzów i quadami. Ja tam mam ponad 200 chyba motocykli. Ale teraz będą... Jaka to temperatura jest 80, też się nie zagrzał, dobrze. Teraz polecimy w sumie ze starszymi sprzętami. Teraz będą jakieś tam Simsonki, nie wiem, Romety, WS-ki, takie tego typu sprzęty. No i pierwsze moto, siema, przesyłam zdjęcia mojego Simsona SR50. Simsona posiadam od września 18 roku. Jedzie on 60 na godzinę, moim zdaniem jest on bardzo fajnym skuterem na początek. Skrzynią manualną czterobiegową, ma on spoko mocy, żeby palić gumę czy kręcić kółka na asfalcie. Dokupiłem do niego handbary, planuję założyć lusterka dolne i założyć cylinder 70. Pozdrawiam Ciebie i wszystkich Twoich widzów. Cześć, mam Ci do pokazania mojego Komara 2352 z 1981 roku. Mam go już 2 lata, jest na dwa biegi, które są w manetce, VMAX około 60. Tak piszę na liczniku, sam nie sprawdzałem, bo licznik nie działa. Pali bardzo mało, po zakupie zmieniłem olej w silniku, bo komar stał nieużywany parę lat w szopie. Założyłem do niego nowe gumy na podnóżki i kopniak oraz osłonę na łańcuch, bo stara była popękana. Brakuje w nim lewego schowka i sygnału od pipczka. <laughs> Ogólnie jeździ się na nim spoko, pozdrawiam. Tym razem będzie trochę nowszy Romet. Siemka, widziałem, że robisz filmiki z motowidzów, także ja swój pokażę. Jest to Romet TRS z 2010 roku, jest w trakcie projektu, ukończony już w 80%. Wymienione prawie wszystko. Osiągi Rometa też potrafią zadziwić niejednego. Po wymienieniu części, które były jego mankamentami, zastąpieniu ich lepszymi, moto jest praktycznie bezawaryjne.
Na większości zdjęć Romet jest na starym, słabym wydechu. Teraz został zmieniony na kolanko z rury kwasowej i końcówkę fake akrap. Zdjęcia czarnego przedstawia jego stan początkowy. Witam, chciałbym pokazać swojego Rometa Ogara z silnikiem Jawki 50 z 97 roku. Kupiłem go 5 lat temu, jeszcze nic nie było robione przy silniku. Ma tłok i cylinder polski, jest szybszy od skutera z silnikiem 70. Można nim na jednym kole pojeździć, odpala od kopa, nawet jak jest minus 10 stopni. No to nieźle zapierdziela, ale czy szybszy od 70, taki stary motorek, to nie wiem. Następne moto, witam Cię serdecznie, moim sprzętem jest Romet Ogar 205, skromnie nazywany przeze mnie Zdzira, ze swapem na 80 w czterosuwie. Ogólnie jest w nim oryginalna tylko rama i koła. W tym sezonie zrobiłem nim około 2000 km i jeszcze się trzyma. Jest dosyć zrywny, jego prędkość maksymalna wynosi około 60-70, zdarzyło się 75. Sezon się nie kończy u mnie, więc jak się uda, to do zimy zmienię cylinder na 110 i będzie śmigać. Pozdrawiam ciepło całą ekipę. Kolejne moto Simson S51 Comfort po remoncie silnika i lakieru, silnik to 50. Drugie moto to Derby Senda po wymianie cylindra z 50 na 70, Derby jest na sportowym wydechu Yasumi. Następne moto, cześć, przedstawiam mojego Simsona S51 Enduro, moto z 1986 roku, jest to już mój trzeci Simson. Miałem Sendy Aprile RS 125, do Sima wróciłem z sentymentu. Posiadam go 3 tygodnie, w tym czasie zrobiłem remont ramy, został rozebrany do ostatniej śrubki, rama pomalowana, zbiornik i pokrywy. Imitacja krwi, fajnie to wyszło, zmieniony wygląd, remont zawieszenia i bardzo dużo nowych części i dodatków. Silnikowo 74x4, gaźnik 21, skrzynia 4B, długa, zapłon Ducati. Simson ma dyfuzor Platka. Do zrobienia zostało mi jeszcze zmiana kierownicy na ProTaper, pomalować błotniki na czarne i zmienić wydech na zwykły enduro. Następny Simson, dokładniej to Simson S60, niedawno był malowany pod projekt, jest on z 86 roku, z tego co pamiętam. Mam w planach kupić przedni błotnik enduro i wysoki tłumnik. Jest on zarejestrowany. Mam nadzieję, że znajdę się w odcinku, bo tylko jeden Simson na razie pojawi się u Ciebie na filmie. No wtedy tak, bo było mało, a teraz właśnie zrobiłem taką serię, także będą wszystkie. Kolejne moto. Siema, mam na imię Paweł, mam 15 lat, jeżdżę na motorach od 4. Zaczynałem właśnie na niej, ale też śmigałem na jakichś crossach. Przedstawiam Ci moją wieśkę. WSK jest z 80 roku. Jest to 125 w dwusuwie. Motocykl jest po remoncie silnika oraz wizualnym. Silnik został prawie cały zrobiony oprócz tłoka. WSK jest pomalowana praktycznie cała w oryginalnych częściach, takich jak koła, bak, błotniki. Jest założony zapłon CDI, który daje jej lepsze osiągi. Zapłon kosztował 400 ziko, ale nie żałuję. Motocykl ma gdzieś w granicach 7-8 koni, nie jestem pewien, ale w książeczce pisze 7,3 konia.
A z tym zapłonem może mieć te 7, lekkie magneto, dzięki temu szybciej się wkręca na obroty. Maksymalnie jechałem nią 86, mierzyłem też, obok jechał kolega quadem i tyle pokazało. Po tą górę podjeżdżałem bez tłumnika, <laughs> większa moc, chińskie 125 quady, ciężko im było pod nią wjechać, a moja dała radę, ale wiadomo, teraz po remoncie i ładnie i lansuje się po wsi. Na wakacje myślę kupić coś innego, mam nadzieję, że ją pokażesz. Pozdrawiam Ciebie i ekipę, pozdro. No i ostatnia już WSK, siema, z tej strony Paweł, mam nadzieję, że pojawi się w odcinku. Chciałbym Wam pokazać moją WSK 125, rok produkcji 84. Ogólnie to na początku wiosny zrobiłem szlif cylindra i nowy wał, zbiera się dobrze, jeździ mi się nią bardzo dobrze i nie narzekam. PS, pozdrów mojego brata Kacpra, także pozdrawiam. Także na szybko taki odcineczek wleciał z waszych motocykli. Później może się zakłady zabiorę, ale to też tego mam dużo do pobrania i nie wiem. Muszę coś tam powybierać jakiegoś lepszego. Albo właśnie może jakieś te supermoto, tak jak miałem wybrać. I teraz bez gazu odpalam kładzisza. Tak jak widać, bo niektórzy się pytali, czemu z gazem. Ale w sumie teraz bez gazu, a też długo, tak dłużej zakręcił. Ja zawsze wolę z gazem, bo pali od strzała. Chociaż świece już wymieniłem na nówki. Także lepiej trochę powinien palić.
2010 and we'll bash your team. Win another World Series, man, it has to be. Why? J-Roll needs a matching ring. It's about to get rough, grab the Vaseline, 'cause we'll fuck your team up. Our bats are mean, our shirts get dirty. You cats look cleaned up, we bout our business, but y'all like to talk a lot. Looks like Howard knocked another in the parking lot.